Pan Bóg cię rozczarował, prawda? Zatem ten odcinek może być właśnie dla ciebie. Przychodzi do mnie jedna kobieta i mówi: proszę księdza, to nie tak miało być. Ja się pytam, ale w czym jest problem? O co chodzi? No to nie tak miało być z tym moim mężem. 20 lat temu, jak za niego wychodziłam, to moje oczekiwania były zupełnie inne. Ja się spodziewałam, że to będzie piękne, miłe, zawsze przyjemne życie, a tu się okazało, że są problemy, że on też ma swoje słabości, że się nie możemy dogadać czasami. I jestem dzisiaj szalenie rozczarowana. Co ja mam zrobić? Zachowanie tej kobiety pewnie wydało wam się nieco dziwne. Ale zobacz, czy my jesteśmy inni od niej. Może nie chodzicie do księdza i nie mówicie: proszę księdza, to miało być inaczej. Ale nie doświadczasz w swoim życiu zawodu i rozczarowania? Jesteś ojcem, matką, mężem, żoną, księdzem i nie masz takich momentów. To nie tak miało być, to miało być inaczej, miało być dużo, dużo lepiej. Każdy z nas doświadcza takich momentów rozczarowania, zdołowania swoim własnym życiem. Z podobną sytuacją spotykamy się w Ewangelii. Jezus umarł i zmartwychwstał, a jego uczniowie co mówią? A myśmy się spodziewali. To miało być inaczej. Jesteśmy rozczarowani, bo przecież On miał nas wyzwolić spod panowania Rzymian. On miał nam dać supermoce. On miał nas uczynić panami świata. A jest zupełnie inaczej. I co czują apostołowie? Jakie uczucie jest w nich dominujące? No właśnie to uczucie rozczarowania. Jak jest z twoją wiarą? Jak wygląda twoja relacja z Panem Bogiem? Czy na słowo Bóg reagujesz radością, zachwytem, pozytywnymi emocjami? Czy może jednak na słowo Bóg reagujesz pewnym rozczarowaniem? A ja się spodziewałem. Ja się spodziewałam, że ten Pan Bóg to uzdrowi tych moich bliskich. Ja się spodziewałem, że Pan Bóg mi pomoże w życiu i będę miał dużo mniej problemów.
Ja się spodziewałem, że jak pójdę za Panem Bogiem, to nie będę cierpiał. A tutaj cierpię, mam problemy, mam choroby i w stosunku do Boga czuję jedno wielkie rozczarowanie. Ciekawe jest to, że apostołom udało się pokonać smutek i rozczarowanie. W jaki sposób to się stało? Czy w taki, że apostołowie zobaczyli zmartwychwstałego Pana Jezusa? Nie. To im w zasadzie nie pomogło. Może zatem w taki sposób, że apostołowie szli z Jezusem w drodze do Emaus i słuchali Jego głosu, słuchali Jego słowa. Pomogło to im? Nie. A co im pomogło? Apostołowie rozpoznali Pana Jezusa podczas czego? Podczas łamania chleba. I kiedy rozpoznali Go właśnie podczas Eucharystii, to ich serce zapłonęło wiarą, zapłonęło radością, poczuciem spełnienia. Zapłonęło to serce nowym życiem. I właśnie tym, co nas buduje, co nam pokazuje, kim jest Pan Bóg, co objawia nam prawdziwą obecność Jezusa, jest właśnie Eucharystia. Nic innego. Rozczarowuje cię Pan Bóg? No zdarza się. Co z tym zrobić? Może ciągle szukasz jakichś cudów. O Panie Boże, uczyń cud, ja chcę zobaczyć jakieś cudowne wydarzenie, to wtedy zobaczę, że Ty jesteś. Tak to nie działa. Doświadczysz cudu, przez tydzień będziesz wierzący, później wszystko wróci do starego. Może codziennie wertujesz Pismo Święte i wnikliwie je czytasz. Super, że tak jest. Rób tak dalej, tym bardziej, że mamy tydzień biblijny. Ale to nie wystarczy. Miejscem, gdzie najmocniej i najpełniej możemy doświadczyć Pana Boga, jest Eucharystia. Więc jeżeli czujesz rozczarowanie, nie możesz spotkać Pana Boga, to przyjdź na Eucharystię i wołaj do Niego: Panie Jezu, spraw, bym mógł Cię tak jak apostołowie rozpoznać przy łamaniu chleba. Bo kiedy jak apostołowie doświadczymy Pana Boga podczas Eucharystii, to wtedy to nasze rozczarowanie minie. Doświadczymy prawdziwej radości i prawdziwej obecności żywego Jezusa Chrystusa. To jest największa łaska, spotkać Pana Boga w Eucharystii.